Te zdjęcia robił nam ojciec koło tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku. Aparatem Agfa sześć na dziewięć. Jesteśmy u dziadka Józefa w Osinach, koło Puław. Najmłodszy to ja, z bratem i cioteczną siostrą. Wszyscy w butach, to znaczy, że niedziela i że wróciliśmy wozem z kościoła w Żyrzynie. Na co dzień chodziliśmy na bosaka, a z kościoła piechotą też boso, z butami w rękach. Na wozie snopek słomy jako siedzisko, przykryty gałganiarzem tkanym przez babcię. Po drodze koło Woli Osińskiej sfotografowaliśmy się na tle wiatraka, w którym bywaliśmy robić mąkę. A to zdjęcie zrobione innego dnia, chyba jak wracaliśmy z pola z bronami na wozie.